Skojarzone leczenie raka trzustki to temat piątych Podlaskich Dni Chirurgicznych, które odbyły się w Supraślu w dniach 26-28 lutego 2010 roku. Jak co roku wzięli w nich udział wybitni lekarze z Polski i z zagranicy. Organizatorem spotkań była druga Klinika Chirurgii Ogólnej i Gastroenterologicznej Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku i Podlaskie Stowarzyszenie Medyczne imienia profesora Tadeusza Jankowskiego. Temat piątych Podlaskich Dni Chirurgicznych został wybrany nieprzypadkowo. Rak trzustki to jeden z nowotworów najtrudniej poddających się leczeniu.
Jest to rak, który bardzo późno jest wykrywany, często wykrywany jest w okresie już poważnego zaawansowania. Szukamy grup ryzyka, szukamy osób, u których te badania powinny być wcześniej wykonywane. Mam na myśli z jednej strony badania genetyczne, bo cały szereg mutacji genów został wykryty, które to geny mogą nam pomóc we wczesnym rozpoznaniu. Ponadto jest bardzo dużo nowych, znakomitych badań obrazowych, które z dużo wyższą miarodajnością niż dotychczasowe mogą wykryć nawet małe zmiany w trzustce, takie jak endosonografia.
Jest to tragiczny nowotwór, zbierający ogromne żniwo. Jak widać było na przezroczach, które pani profesor prezentowała, liczba wykrytych przypadków omalże równa się liczbie zgonów. Ale to jest właśnie wspaniałe wyzwanie. Od lat 80. coraz więcej. Jest to burzliwy rozwój tej dziedziny i myślę, że już w tej chwili możemy się pochwalić wynikami zupełnie dobrymi. Jest jeden warunek. Te operacje muszą być w ośrodkach referencyjnych, takich, gdzie się robi powyżej 30-50 resekcji raka trzustki rocznie. Jak się robi mniej, to wszystkie statystyki wykazują, że liczba powikłań, liczba nieszczęść, które się funduje pacjentom, jest ogromna. Natomiast w Polsce referencyjności nie ma. Nie wiadomo dlaczego, podczas gdy we wszystkich krajach, które myślą o tym poważnie, ta referencyjność jest i przynosi wspaniałe efekty.
Rak trzustki jest chorobą nieuleczalną na dzień dzisiejszy. Nie jest to tylko problem Polski, ale problem całego świata. Wczoraj pan profesor Kędra w wykładzie inauguracyjnym przedstawił ostatni slajd swojego przedrocza, na którym było powiedziane, że z ostatniej metaanalizy, która obejmowała analizę 400 publikacji naukowych, zawierająca wyniki leczenia około 300 tysięcy chorych z rakiem trzustki z całego świata, przeżycia pięcioletnie są 3,9. To się nie zmieniło od 30-40 lat, mimo postępu biologii molekularnej, mimo postępu diagnostycznego, mimo postępu chemioradioterapii, wyniki są nadal dramatyczne. Jest to jeden z najgorzej rokujących nowotworów, przede wszystkim dlatego, że jest bardzo późno rozpoznawany. Wtedy, kiedy są objawy kliniczne, U pacjenta to już jest za późno.
W leczeniu raka trzustki stosować można tak zwaną endoskopię zabiegową. Niezbędne jest także wykorzystywanie leczenia żywieniowego.
Pierwszym takim krokiem w endoskopii dotyczącej przede wszystkim trzustki to była cholangiopankreatografia wsteczna, czyli badanie bezpośrednie polegające na podaniu kontrastu zarówno do przewodu żółciowego i trzustkowego i poszukiwaniu tam zmian, które mogą sugerować raka trzustki. I była to metoda diagnostyczna, ale ten czas 30 paru lat, który minął, zmienił diametralnie rolę tego badania, bo trzeba pamiętać, że po pierwsze jest to badanie inwazyjne, ma określony odsetek powikłań i w tej chwili w czystym rozpoznawaniu raka trzustki rola tego badania została znacznie ograniczona i praktycznie znalazła się ona na ostatnim miejscu. Zastąpione w jakimś stopniu zostało przez inne badanie endoskopowe połączone z ultrasonografią, czyli badanie endoultrasonograficzne, które również początkowo było tylko i wyłącznie badaniem diagnostycznym. I proszę pamiętać, że ta metoda istnieje już od ponad 30 lat. Z biegiem czasu udoskonalono ją, stosując głowice liniowe.
Historia raka trzustki to historia nowotworu, który rozwija się w społeczeństwach wysoko rozwiniętych. Społeczeństwa biedne to głównie rak żołądka, społeczeństwa bogate to rak trzustki, niewłaściwa dieta, zbyt dużo czerwonego mięsa, kawy, papierosów, być może, bo do końca tego też nie wiemy. Ale profilaktyka i odpowiednie żywienie prawdopodobnie mogą zmniejszyć częstość występowania, chociaż w bardzo, bardzo bogatych krajach to się nie udało. Leczenie żywieniowe to jest właściwie leczenie, które przez cały czas powinno towarzyszyć kompleksowemu leczeniu onkologicznemu, tak chirurgicznemu jak radio i chemioterapii w przebiegu każdego nowotworu. Również w przebiegu leczenia raka trzustki, który jest bardzo takim trudnym nowotworem, zarówno z uwagi na podstępny rozwój, nikłe na początku objawy, jak i szybki rozwój niedożywienia z uwagi na lokalizację i efekty ogólne wtórne do metabolizmu guza.
W skutecznym wykrywaniu nowotworu trzustki pomocny może być wywiad środowiskowy.
Dokładny wywiad z pacjentem, który ma jakieś dolegliwości związane właśnie z chorobą trzustki, a konkretnie z rakiem trzustki. Niestety, można powiedzieć niestety, że w tej chwili głównie jesteśmy zapatrzeni na proteomikę i genomikę. I rzeczywiście z jakąkolwiek pracą na ten temat do czasopism o zasięgu międzynarodowym jest bardzo trudno się przebić, ale brak dokładnie zebranej anamnezy, podstępność tej choroby jest przyczyną, że pacjenci zgłaszają się za późno. I nasze doświadczenie, doświadczenie internistów jest takie, że Nasze zadanie to jest zdiagnozowanie.
O zasadach skojarzonego leczenia raka trzustki mówił profesor Andrzej Szabłowski.
Nie wszystkich chorych możemy leczyć chirurgicznie, w związku z tym, że się połowa chorych mniej więcej zgłasza w takiej fazie choroby nowotworowej, że chirurg niestety nie ma wiele do zrobienia. W związku z tym wymagają ci chorzy leczenia skojarzonego i to jest temat przewodni dzisiejszego spotkania tutaj w Supraślu. Debatujemy nad tym, jakie są aktualne możliwości pomocy chorym w ramach leczenia skojarzonego. Tak więc większość chorych wymaga kojarzenia metod leczenia onkologicznego, chirurgii, chemioterapii i radioterapii, co wynika z zaawansowania choroby nowotworowej.
Debacie poświęconej postępowaniu po leczeniu raka trzustki przewodniczył m.in. profesor Wojciech Krasnodębski.
W XX wieku zakończyła się era chirurgii trzustki, chirurgii jednego chirurga, że w tej chwili większe rzesze chirurgów już operują tego typu, że operują chirurgię guzy trzustki, wielu chirurgów. W związku z tym być może okresowo mamy nieco gorsze wyniki bezpośrednie, jak również może i mają to wpływ na wyniki odległe, ale chirurgia trzustki stała upowszechniła się i ta era jednego chirurga odeszła już w niepamięć.
W piątych Podlaskich Dniach Chirurgicznych uczestniczył profesor Adam Dziki, prezes Towarzystwa Chirurgów Polskich.
Ja jako osoba pełniąca obecnie funkcję prezesa Towarzystwa Chirurgów Polskich zwłaszcza cieszę się z tego, że takie szkolenia się odbywają, dlatego że jednym z naczelnych zadań, jakie sobie postawiliśmy, to jest właśnie szkolenie chirurgów, jak również doprowadzenie do tego, aby jakość leczenia chirurgicznego w Polsce zdecydowanie wzrosła. Do tej pory nikt nie analizował tego, w jaki sposób chorzy są leczeni, kto uzyskuje dobre wyniki leczenia, kto uzyskuje gorsze wyniki leczenia i myślę, jest to problem, który powinien być podniesiony, a również w ocenie raka trzustki to ma znaczenie.
Celem Podlaskich Dni Chirurgicznych jest przede wszystkim wymiana poglądów dotyczących najnowszych metod leczenia oraz prezentacja wyników badań.
Te wyniki leczenia w naszym odczuciu w porównaniu do innych nowotworów jamy brzusznej są dalej niezadowalające. I stąd to nasze spotkanie w ładnej scenerii zimowej w Supraślu, po to, żeby, może nie dlatego, żeby zamrozić temat, ale żeby go rozgrzać bardziej. Przede wszystkim jest to spotkanie szkoleniowe, więc dla lekarzy z Podlasia, chirurgów praktykujących na co dzień, żeby pewnych rzeczy, błędów tak zwanych szewskich unikać, <clears throat> kierować chorych do tych ośrodków, które się zajmują w sposób kompleksowy chirurgią raka trzustki.
Chirurgia raka trzustki jest największym takim wyzwaniem do samym leczeniu chirurgicznym, ale generalnym w terapii chorych. I Problem polega na tym, że coraz więcej jest zachorowań na tego nowotworu, a jego leczenie jest nadal ze złym wynikiem odległym. Mówimy tu o przeżyciu w miesiącach, nie w latach. I to jest właśnie dla nas wyzwanie do uzyskania coraz lepszych wyników.
Piąte Podlaskie Dni Chirurgiczne odbyły się pod honorowym patronatem rektora Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, marszałka województwa podlaskiego, wojewody podlaskiego oraz prezydenta.